Drodzy parafianie i modlący się w kościele Matki Bożej Ostrobramskiej. Przychodzimy do Was, do Waszych domów. Chcemy przy wigilijnym stole, przy Bożym Narodzeniu łamać się z Wami opłatkiem i złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia. Najpierw życzymy Wam dużo, dużo światła. Jak ta gwiazda betlejemska, żebyście mieli dar dobrego rozeznania, którą drogą podążać, jak w tym dzisiejszym świecie żyć i jak zawsze dochodzić tam, gdzie jest Pan, gdzie rodzi się Bóg. Życzymy Wam, abyście byli budowniczymi. Budujcie słowem, budujcie czynem, budujcie uśmiechem. Budujcie atmosferę, w której jest pełno radości. A radość przecież jest owocem Ducha Świętego. I życzymy jeszcze, abyście byli napełnieni i wypełnieni miłością, jak te kosze wypełnione są sercami, które zrobiły dzieci podczas rorat w czasie Adwentu. Niech ta miłość sprawi, że zawsze będziecie blisko Boga, blisko rodzącej się miłości. Niech żadne serce nie będzie puste. Niech każde serce wypełni się miłością. Niech w każdym sercu narodzi się Jezus. Z całego serca tego i wszelkiego błogosławieństwa życzymy Wam, pijarzy.